Yo, siemanko, z tej strony Analix 108, Matrix Motorsport, a także mój brat Fabian. Dzisiaj gramy w LEGO Odyssey. Jak widzicie, jest prawie pełna grupka. Oczywiście dam klucznika mojemu bratu, bo nie ma klucznika. Ma klucznika, będzie mógł sobie wchodzić. I tak, co dzisiaj robimy? Mój brat przywita się teraz z wami.
Cześć.
Będzie chyba go słabo słychać, ale nie wiem. Mój brat właśnie teraz dostanie siekierę. <laughs> No tak, chodź Fabian, tutaj złożyć ci siekierkę.
O, ludzie, zabijam ich.
Ej, zostaw ich.
Dawać, dawać ich, dawaj, dawaj.
Ej, to się respi cały czas. Bieg, lecę, lecę.
Pomóż mi, bo kilka, za dużo ich jest.
Dobra.
Ginę. Mam bardzo mało HP.
Weź, uciekaj. Masz miecz, bo ja nie chcę miecz.
Ginęłem już.
Masz taki mieczyk fajny, bo ja nie chcę. Odwróć.
Leżę.
Czekaj, bo... Chodź do mnie.
A jak jest ekwipunek?
Strzałka do góry. Ja gram na padzie, mój brat gra na padzie. On gra na konsoli, ja gram na jej telefonie, jak macie. Stworzę ci taką siekierkę z drewna takiego. Masz farm, słuchaj mnie tak. Masz to i to. To są te rzeczy. I tak, słuchaj mnie. Niszcz drzewa, kamienie.
Weź mi dał tą siekierę i ten.
Leży, o tutaj zaznaczyłem.
Weź mi
I tak. Weź to i niszcz, o tam idź, tam gdzieś za las. Tam drzewo zbieraj, aż się pęknie. I kamień też. Ja się zajmę ogródkiem, widzowie, bo tutaj trochę...
Nie, bardzo długo ten odcinek był, ja grałem 56 minut, a wy będziecie mieć pewnie skrócone. Dziękuję bardzo jeszcze raz za oglądanie i patrzcie, udało mi się dużo zrobić. Dziękuję jeszcze raz. Zostawcie suba na tym kanale, na tym nowym kanale i no, do zobaczenia w kolejnym filmie.